Oscary 2023 Lady Gaga ratuje fotoreportera na dywanie. Doszlo do wypadku, wideo. Czesto najciekawsze momenty wielkich gal umykaja kamerom. Tak bylo i w tym roku na Oscarach. Kiedy podczas przemarszu gwiazd po dywanie w kolorze szampana jeden z fotoreporterów nieoczekiwanie runal na ziemię. Początkowo malo kto zwracał na niego uwagę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Podczas gdy osoby stojące nieopodal leżącego na ziemi mężczyzny tylko mu się przyglądały. Będąca już znacznie dalej Lady Gaga nie zwlekała ani chwili, aby ruszyć na pomoc. Nie zważając na swoja drogocenna suknię od Versace ani warte setki tysięcy biżuterię pobiegła w kierunku fotoreportera. Gdy fotograf zbierał się powoli z ziemi, Lady Gaga schyliła się, aby go asekurować. Dopiero gdy gwiazda została zapewniona, że już wszystko w porządku, ruszyła dalej ze swoim towarzyszem ku scenie Dolby Theatre. Przypomnijmy, Oscary 2023. Sandra Drzymalska olśniewa na gali w kreacji Hermes, zdjęcia.